Odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest
Siemano!
dokładnie Mikołaj, a dzisiaj będziemy wam pokazywać naszą wioskę pod tytułem Mikiwice, tak? Czy Mikowice?
Tak.
Mikiwice.
Tak, Mikiwice.
Dobra, więc pierwsze, co wam w sumie pokażę, to tutaj domek Mikołaja, jeśli wejdziemy sobie do środka.
To twój domek.
Mamy żmiję, ja jeszcze nie mam pomarańczy. Tutaj mamy jakąś skrzyneczkę, tu mamy piecyki, tu mamy crafting, tu mamy dwa łóżeczka, jeszcze jak ja nie miałem domu, to tutaj spałem.
Ja wam coś pokażę, widzowie, patrzcie.
Tu mamy tego i tu mamy, patrzcie, jakie fajne zbroje z krzaczkami.
Patrzcie, widzowie.
No chcesz mi pokazać? A, no, jeśli ściągniemy tutaj crafting, widzowie, to mamy tajną bazę, w której popatrzcie, co się znajduje.
Widzowie, tajna baza moja. Tu jest, a tu jest do naprawiania elitry, bo to jest już dwa.
Tak, to jest do naprawiania elitry. Masz crafting? Masz, dobra.
No mam.
Dobra, jeśli sobie wyjdziemy z domu Mikołaja, obok mamy, tuż obok, mamy kopalnię. Gdzie ty tu?
Naprawdę.
Jeśli sobie przejdziemy do tej kopalni, to popatrzcie, jaka fajna kopalnia. Długo im chyba robiłeś, kopałeś, co nie?
30 minut gdzieś około. Godzina 30 minut.
No, tutaj
To nie na.
gdzie się kończy, ale tutaj, widzowie, popatrzcie, co tu mamy. Patrzcie, co mamy. Patrzcie, co my tutaj mamy.
Ty już w niej kopałeś? Ty już w niej kopałeś?
Co?
Ty już w niej kopałeś?
Nie, teraz dopiero zauważyłem, bo widziałem te takie, to zobaczyłem i pokazałem widzom. Może kiedyś tutaj na live będziemy kopać, jeśli będzie jeszcze z tego serwera. A powiem wam, że może tak 99% co to jest, że będzie live. Może nawet uda nam się w kolejnym tygodniu, na pewno, no wątpię, żeby w tym, no bo ostatnio był też live u mnie i u Mikołaja, więc tak. Więc chodź szybko, Mikołaj.
Ale proszę, zachęć widzów twoich do subskrybowania mojego kanału, bo brakuje jednej subskrypcji.
Dobrze, więc tak. Dziękuję wam za 101 subskrypcji. Wbijajcie na kanał Mikołaja, jeszcze zasubskrybować ich kanał, jego kanał. Wbijajcie mój, subskrybujcie. Wbijajcie na Kacper Reakcji i go subskrybujcie. Wbijajcie na Mikołaj Games Plus i go subskrybujcie. Tyle, koniec po reklamie.
Gdzie ty jesteś?
I wbijajcie na zapis live'a.
Gdzie ty jesteś?
Co?
Gdzie ty jesteś?
Już tutaj wyszedł z kopalni dawno.
No nie, zabiję mnie. Właśnie nie wiem, gdzie jest wyjście, bo zgubiłem się.
To czy? Gdzie ty jesteś?
Ja dalej w tej kopalni. Kurna.
Jezus Maria, po co ty tam schodziłeś?
No nie wiedziałem, gdzie to jest.
Widzowie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja też nie wiem.
Masz ważne przedmioty?
Tak.
Wylecz elytrą, gdziekolwiek. Wylecz elytrą.
Nie, nie, nie.
Gdzie ty poszłeś?
Co?
Usłyszałem. Gdzie ty polazłeś, to ja nie wiem. Widziałem twój nick, że gdzieś jest. Ale już nie schodzimy chyba.
Już,
Masz jakieś zapasowe itemy?
czekaj. Będziesz musiała w montażu zakryć czat na chwilę.
Aha.
Teraz. W tym momencie akurat.
Okej.
Widzowie, a no nie.
Nie, wcale tu nic nie ma, nie ma.
Wiecie, jak to się zawsze kończy.
Kreatywem.
Nie. Akurat to mam zapasowe i to. Złożyło. Spokojnie, nie oszukuję gry. I nie weszłam na creative.
Nie, popatrzę. Kurde. Nie, no, ale nie weszłeś na kreatywa. Mi nie pokazano, że weszłeś na kreatywa.
No nie weszłam.
Tylko był jakiś lak i nie walnęło Mikołaja. Masz jakieś jedzonko? Mogę te słodkie jagody?
Mhm.
Dobra. Dobra, mamy słodkie jagódki. Za to ci dam kulkę gliny 4 razy.
Ja sobie z tego nic nie zrobię.
Dobrze. Więc ty uzbieraj się i lecimy, co nie? Potem sobie zenchantujesz już po nagrywkach.
Okej, chwila.
Widzowie. Więc tak, tutaj mamy jeszcze...
Czekaj.
Tu mamy Mikołaja, tu mamy... Popatrzcie, tu mamy o... Z takimi rzeczami właśnie, tylko nie wiem, czy mi to widać.
Wow.
O, tutaj regeneracja i pośpiewanie. Nie, na innych jeszcze mamy... Na innym mamy jeszcze więcej tego robiliśmy. Miki, chodź już.
Moment, czekaj, enchantuję sobie. I to.
Na tym da się enchantować? A, bo ty masz książki.
No na uwagę się tam. No. Czekaj.
Książki są chyba lepsze niż ten.
Mam genialny pomysł, on będzie jeszcze lepszy.
Patrzcie, jakie ja mam.
Uwaga, let's go!
Ja mam zenchantowanych elytrę, mam zenchantowaną.
Subuj! Pizza!
Też mam zwykłą elytrę. Nie mam żadnych książek, nie mam też książek na tego, żeby zrobić.
Jak to się nazywa?
Dobra, potem trzeba to zrobić. Potem trzeba to zrobić, bo mnie już zombie obudził.
Wielkości połowy mojego k***a, ale nie być precyzyjny, ale to jest storowy zwrot. A to jest w środku.
Dobra, chodź już. Bo się noc zrobiła, musimy iść spać.
Czekaj, już kończę. Dobra.
Dobra, tu jest dobrze tu jest
Idź spać.
Już.
Nie śpię.
Garem, to będzie chyba
Chodź spać, bo jest noc, nie rozumiesz?
Ale spójrzcie, to jest naprawdę zapakowane.
Nie, to dobra.
Jeśli oglądaliście jeden z poprzednich odcinków, to wiecie, że takie klawisze odlewane są z żywicy epoksydowej. Tutaj mamy spację z mieczem i to może
Dobra, widzowie. Włącz tego abrę. <laughs>
pokażę wam go jeszcze.
Jakiego Abra?
No i teraz jak ten klawisz
No w tle.
To nie Abra.
To kto? Dobra, nieważne.
Dis.
Chodźmy teraz tutaj. Obok.
Czekaj jeszcze.
Obok mam taki domek, co nie? Co nie wiem, po co wam to pokazuję, bo tu nic nie ma, nie?
<laughs>
No. Kurde! Sterowanie! Wyłączcie mi te automatyczne sterowanie.
Wieśniak! Wieśniak!
Coś ty zrobił?
Ja nie mam włączonego.
No, nie, o to chodzi, że wieśniaka zabierz. Tutaj mamy farmę. <clears throat> Dalej po niej mamy beacony.
Kamerulę.
Patrz, jakie fajne beaconiki. Ich jest trzech. Na Mikowicach. Na Mikiwicach. <laughs> Tu mamy jakiś mur. Tam dalej mamy krainę lodu normalnie. A tu mamy zwykły domek takiego wieśniaka.
Okay.
Teraz Miki, pora, żeby pokazaliśmy. Jak ty zostałeś zabity?
Normalnie spadłam. Ale tam.
Aha. A, i jeszcze mamy tutaj... Usunąłeś to?
Ale co?
Tutaj 2024.
No.
No tutaj było lotnisko, żeby mogliśmy sobie startować elytrami, biegać, dwa razy spacja i lecimy.
I zapomniałem jednej rzeczy.
Lecimy, lecimy.
Masz fajerwerki, nie fajerwerki, tylko ten. Masz strzały?
Czy ja mam strzały? Mam tyle. Jedno mam tylko.
No to tej jednej już nie ma. Nara.
Dobra, chodźmy teraz pokazać widzom mój dom.
Czekaj.
To jest mój dom. Ja tam mieszkam i myślę, że jest najbardziej taki fajny. Oprócz tego. Zaczynamy tutaj.
Tu jest ogólnie tajna skrzynka.
Tylko biała część na razie. A w skrzynce tajnej.
Dziwne, Minecraft zepsuty, podobno się nie da, a podobno się da.
A nie wiem. Tutaj mamy, popatrzcie, taką fajną kanapę z poduszkami.
Ja ci tu zamurowałem, żebyś miał ułatwienie. To dirtem, a tu była woda.
A no. Dzięki. Tutaj mamy schody.
To jest skrzynka.
Troszkę dziwne te schody tu są. Ale da się wejść na górę. Mamy tutaj okno na Mikiwice. Tu mamy skrzyneczki, bo dużo skrzyneczek. Tu mamy taką ścianę. Miki już jest w mojej sypialni.
<laughs>
Okej, teraz jak przejdziemy sobie na dół,
A gdzie jest twoja tajna baza?
to tutaj mamy wersję czarną. Tutaj mamy do muzyki. Tu do płyt, a płyty są tutaj!
Wiem, widziałem.
I pa. Bierzemy sobie i pa. Ej, oddawaj moją płytę! O, tam może położyć.
Co?
Dobra.
Gdzie jest twoja tajna baza?
Teraz. No to tyle. Tutaj popatrzę, jeszcze mamy jakie fajne lampionki mamy zrobione. O, tutaj taki.
A gdzie ty masz twoją tajną bazę?
Tajną bazę? Ja nie mam tajnej bazy.
A, tamta, to wiem, dobra.
A, jeszcze widzowie, zapomniałam wam bardzo, przepraszam bardzo, ale tutaj to już możemy sobie w sumie... Tutaj był mój prezent. I jesteście teraz
Dzień dobry! Witam cię!
poszukiwani, dlatego, że... Bo teraz patrzycie, jak respi się pomarańcza. Już tutaj się respi pomarańcza. Jeszcze nie wyszła.
Teraz będzie seria Javy. Teraz będzie seria Javy.
No tutaj jest tak się ją oswoić. Dobra, jest. Search. Search.
Nie siedź. Witam cię!
Musimy iść do kowadła. Kowadło ma tylko Mikołaj.
Masz nazwane pomarańcza.
No właśnie chcę ją nazwać pomarańcza.
Ale jest nazwane! Jest nazwane!
A! <laughs>
Bo wiem, że jak miałeś na Mikołajowicach w Minecrafcie ten, no to przecież to też będziesz miał pomarańcza.
O, jest pomarańcza.
A wiesz co? Chciałam też to nazwać Mikołajowice, tylko wiesz co? Wiesz, co się stało?
Co?
Za długa nazwa i wybrałam Mikiwice, bo Miki to jest takie moje przezwisko jakby.
No, często do ciebie mówią Miki.
Masz ten trik? To?
Mogę ci coś pokazać?
Tak. Często do ciebie mówią Miki, jak do mnie mówią często Kacpi. No, każdy do mnie mówi Kacpi.
Trzeba było przycisnąć.
Rzadko co mi ktoś mówi Kacper.
Nie miała.
Nie wiem, po co trochę ci powietrze tam. Masz ten, czemu jesz?
Wiecie, tutaj widzę jakaś situation.
Czekaj, tam mniejszy kawałek.
Ole, ole, ole. Tutaj mamy. No i co? Sobie tylko wylecę, o.
A wiesz, jak się odpala taba?
Co?
Wiesz, jak się odpala taba? To u góry ile jest ludzi na serwerze?
Tabem.
No tak, no. Tylko. To jest szybkie kopanie, szybkość i zwiększony skok.
Mhm. Popatrzę w ogóle, jakiego mam skinka kozackiego. Mm.
Z internetu.
<laughs> Tak, z internetu pobranego.
Dobra, no.
<laughs> Przynajmniej jest dokładny taki.
Miałem takiego, sam sobie go zrobiłam.
Wystarczy popatrzeć o tak. Dziurę masz, chłopie. Czy specjalnie zrobiłeś tu taki brąz?
Gdzie?
No na górze.
A tył.
O tutaj.
Tu?
Włosy masz takie.
No wiem, bo chciałem.
Popatrzę przynajmniej, jakiego ma kosmetyka. O takiego. Haja, kto się robi? Haja, haja. Dobra, widzowie, więc to w sumie taki krótki film. Pokazuję wam Mikowice.
Czekaj!
Więc co?
Czekaj, czekaj, stój! Z tyłu na plecach też mam. Coś namalowane.
Co masz?
X1.
Aha, 1x. Jeden razy. Dobra, więc to tyle z tego filmu, choć tutaj się ustawimy. To co? Trzymajcie się, no i pa!
No.